Wojna informacyjna i technologiczna trwa. Jesteśmy w tej wojnie dezinformacji, w wojnie budowania przewag technologicznych już od wielu lat. P Z U stale wspiera polskie społeczeństwo w budowaniu odporności poprzez programy edukacyjne i prewencyjne, które mają na celu objęcie jak najszerszej grupy społecznej działaniami, które pozwolą nam budować tak zwaną społeczność obywatelską. Prowadzone są programy w szkołach podstawowych, które zainicjowała Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, a my mamy przyjemność być tam partnerem, które obejmują dzieci w wieku szkolnym programami, które pozwalają dzieciakom zapoznać się z tematami pierwszej pomocy. Już na ten moment ponad dziewięćdziesiąt pięć procent szkół jest objętych tym programem, a więc to jest wielka sprawa i wielka na nas odpowiedzialność. Państwo pewnie zetknęliście się z takim tematem jak Mistrzu Zwolnij. To jest nasz kolejny program prewencyjny, którego celem znowu jest budowanie takiego świadomego poruszania się po polskich drogach, a zatem znowu budowanie bezpieczeństwa, budowanie odporności. Tych programów, na które P Z U przeznacza co roku pieniądze, jest bardzo wiele. W tamtym roku mieliśmy okazję uczestniczyć w projekcie ratowania, y, obszarów popowodziowych. Na ten cel przeznaczyliśmy ponad dwadzieścia sześć milionów złotych, które dotarły do lokalnych społeczności poprzez samorządy i wiemy, że zapracowały fantastycznie na to, żeby ludzie szybciej wracali do swoich domów, żeby poczuli się w tych domach bezpiecznie. Obowiązek, który jest na P Z U, to jest obowiązek, który jest na każdym przedsiębiorstwie w Polsce i na każdym obywatelu, budowania wspólnoty, która połączy nasze interesy rozumiane w taki sposób, że jest to budowanie właśnie tej odporności. Interesy władz lokalnych, spółek, y, organizacji pozarządowych i nawet indywidualnych osób, które razem chcą w tym celu budowania nas jako społeczeństwa odpornego na dezinformację, na, y, cyberataki, na klęski naturalne, chcemy tą odporność budować. Taki jest nasz cel, taki jest nasz program.